Cześć, witajcie, z tej strony Wiktorus. Dzisiaj jesteśmy na Wojnie Widzów. Oczywiście mamy tutaj aż 18 osób. Mamy dwie w Ukrainie. Mamy oczywiście 5 w Polsce. Mamy 5 w Niemczech. Mamy jedną w Kaliningradzie, jedną w Litwie, Łotwie i Estonii. A to oznacza, że zaczynamy grę. A i w Czechach mamy jeszcze jedną. W takim razie patrzymy, co się dzieje na świecie. Zobaczmy, jak wszystkie tereny zostają zajęte. To dobrze. Wszystko zostało zajęte i pierwszy jest Sherry, który ma hordę. Dlatego się nie spodziewałem, że on będzie pierwszy. Ale dobra, idziemy dalej. No najgorzej to chyba ma Warszawa jednak w tej Kurlandii. Ale no cóż, no czasami tak bywa. Nawet zobaczymy, kto ostatni. Nie, Ślepowron Estonię ma. No dobra. Patrzymy dalej. Ktoś ma taki kolor, że wygląda jak woda. Takim dałem mu. Oj, tutaj Komuna Piesełowa bije się z Królestwem Gołębi. To pierwsza wojna jest tutaj. Oj, teraz Sherry bije się z jakimś... Nie widzę w sobie już, bo Republika Jabłek to chyba była tam. Ale no dobra. I wygrał to. Tak, Jabłek to był. Tutaj dalej się walczą. O, teraz Sherry ma wojnę z kolejnym. Każdego pokonuje prawie. Czy teraz to ma problem, ale pokonuje większość. O, teraz Ukraina się bije ze sobą. To będzie wojna, która będzie trwać raczej długo, bo no nie wiem w sumie po prostu. Dobra, Królestwo Gołębi z dwóch stron zostało rozebrane. No czasami tak bywa. Tutaj jakaś wojna się skończyła. Na razie dominuje Sherry. I drugi pewnie jest... Nie, on jest piąty. Zobaczmy, kto jest drugi. Bracka Republika, czyli Litwa, która no w sumie duża jest całkiem, nie powiem, że nie. Tutaj bije, Kurlandia bije się z chlebomasło. <laughs> No ale tam przegrali to. Tutaj kolejne wojny. O, Kurka bije się z Kurlandią, która... Kurka chyba przegrywa? No tak, przegrywa. To jest wielkie narodzenie Kurlandii, a miała dosłownie parę prowincji, ale to dobra. Sherry tam oczywiście robi pogrom. Kurlandia bije się z Pigerpo. Dwa. Komuna Piesełowa teraz rusza, żeby dobić Pigerpo i walczy naraz z Kurlandią. No to nie jest zbyt dobre, no i chyba przegrywają, mi się tak bardzo wydaje. Na razie tutaj mamy 400 turę. Na razie to aż takich rzeczy tutaj nie ma. Na Bawarii tylko dziwne rzeczy są. Szczególnie Królestwo Gołębi otoczone przez Kurlandię, o już nie. Bo teraz przez Pigerpo, teraz to nie wiem. Kurka teraz podbija całą Kurlandię.
Chyba będzie pierwsza, mi się tak wydaje. Nie, ósma jest dalej. No dobra. Patrzmy dalej. Co się dzieje na świecie. No, bije się wreszcie ktoś. Bracka Republika z Komuną Kalinowską, chyba tak było. I o, Komuna Kalinowska żyje. Jako wasal. Tutaj Imperium Oleksowe bije się z Kaliningradem. I wygrali. Królestwo Gołębi teraz z Pigierpo bije się. Tutaj jeszcze mają jedną prowincję. No, zrobili pokój. Tutaj Bracka Republika dobiła kogoś. Nie widziałem już kogo. O, i teraz zaczynają się wszędzie wojny. Jak tak patrzę, z każdej strony. Państwo Trzech Koron się zrobiło teraz potężne bardzo. Nie powiem, że nie, ale dobrze. Tutaj Królestwo Gołębi się bije. No to nie jest zbyt dobre, żeby być w Czechach chyba, bo to tak średnio jakoś. Albo w Estonii. Ale dobra, tutaj jeszcze o. Sherry się bije teraz z Republiką Jabłek. I no, nie ma Republiki Jabłek. Sherry może zjednoczyć niedługo Niemcy, gdyby mu się chciało, ale tego nie robi. Ale patrzymy dalej w takim razie, co się dzieje. Riotrek podbija tam komunę piesełową. O, i teraz dołączył tam jeszcze ktoś do nich. Tutaj ktoś desant robi na Riotrka. A to Imperium Kaliningradzkie było. Teraz bije się z Oleksowym. Riotrek zdobywa tam kawałek Litwy. O, nawet Łotwy. I proszę bardzo, tutaj to jest koniec wojny. Dobra, patrzymy dalej. Myślę, że 2000 tury możemy dobić. Żeby tak było pokojowo. Tam bije się Królestwo Gołębi z faszystowskimi Niemcami. Mnie zastanawia, jak oni dalej tam żyją, bo właśnie powiedziałem i zniknęli przez Riotrka też. Ale dobra. Tutaj bije się państwo Trzech Koron z Królestwo Rafiomera. No nie widać prawie tego napisu na tym kolorze w takim fioletowo-ciemnym. Ale no cóż, no. Jeszcze tam Kalin powstaje chyba, bo już nie. Nie no, czasami go widać jeszcze. Jego szczątki. Sherry podbił całą kurkę, zrobił sobie wasala. No, to musi być. I teraz Pigerpo podbija Sherry'ego, ale raczej mu się nie uda. Zwracając uwagę, że ma tylko 3 prowincje, z czego już teraz ma jedną. Ale dobra. Tam dalej Królestwo Trzech Koron bije się z Rafiomerem. Tam super się bawią. Na razie to jest wyrównane, bo czasami on wygrywa, czasami ten. No to zobaczymy niedługo wyniki raczej.
No teraz to tam te Królestwo Trzech Koron, Państwo Trzech Koron, wymienia się tam z terenami, z tym Rafionerem, biją się i teraz Sherry podbija Riotrka. Tutaj, nie wiem, w tamtym momencie właśnie wydarzyło się dziwna rzecz. O, zrobili pokój, a jeszcze Riotrek żyje na Estonii. <laughs> Teraz będzie musiał zdesantować się, a co mu się uda, czy nie uda? Chyba mu się nie uda. No dobrze. No Sherry chociaż miał hordę, ale i tak pokonał Piotrka. To jest... No to jest bardzo waleczne. Muszę powiedzieć, z hordą pokonać kogoś. Państwo Trzech Koron, nawet nie widziałem kiedy, zrobiło pokój z Rafionerem. Chyba wygrali, mi się wydaje. Ale no nie wiem w sumie. Nie wiem, nie wiem. Tutaj dużo śmieje. Patrzymy populację ich miast. Sobie tutaj. Dobrze. O, tutaj znowu Państwo Trzech Koron bije się z Rafionerem. Bije się po prostu. Teraz tam Sherry kogoś podbija, to chyba był... Kto to Oleksowy? Nie, Tanutuwy to było. Bo Oleksowe jest teraz w Litwie. No ale no dobra, no. No Kurka teraz podbija potężnie Państwo Trzech Koron. Jest na drugim miejscu, a jest wasalem Sherry'ego. Więc to jest <laughs> trochę takie top 1 jest Sherry i top 2 jest wasal jego, więc to teraz Sherry znowu walczy z Riotkiem, chyba się bardzo nie lubią, mi się wydaje. No już zrobili pokój nawet. Ale no cóż, no. Coś żyje tutaj jeszcze, a to Riotrek żyje w Czechach. Popatrzmy teraz na tabelę, bo zostało 500 tur mniej więcej. I tutaj widać, że Sherry dominuje i to bardzo. Bo ma aż 3 miliony populacji, a Kurka ma tylko nawet nie ma miliona. A z Hordą to nie wiem, czy to... No właśnie, takie minusy ma. Demokracja nie ma aż takich. Więc no. Mnie zastanawia, kiedy Kurka zbuntuje się przeciwko Sherry'emu, bo jednak taki wasal potężny. O, właśnie powiedziałem, mi się stało. No i chyba Sherry to wygra. Jak widać, bo... No właśnie. Zrobił dominację potężną. I zajął całe państwo. Tak to ja myślałem, że zajmie kawałek, ale całe tak?
I teraz Sherry to tak naprawdę jest... To są takie potężne Niemcy bez Bawarii. Połowy Bawarii, co nie? I bez Torunia. <laughs> Ale to jest inna rzecz. Dobra, widać, że tam Piger powalczy z faszystowskimi Niemcami. O, i teraz Sherry właśnie wbił się w Rafionera i go postanowił całego podbić. No, zostało mu jeszcze 200 tur. Może podbije cały świat pod koniec. No, kto wie, no. Ale raczej tutaj już widać wygranego. Taka potężna wojna. Podbicie kurki mu tak dużo dało, że to jest masakra. Ale no dobra, no. Tutaj Sherry podbił jakieś tam Słowacji jakieś resztki. Teraz podbija Pigerpo, który ledwo żył. Boriotka, nie wiem kto to był sobie. Zostało 100 tur. I to jest koniec. Mamy 2000 turę. I raczej wiadomo, kto wygrał, no. Myślałem, że on przegra przez ideologię, ale wygrał. Więc pierwszy jest Sherry, drugi są faszystowskie Niemcy. A one nie są zbyt wielkie. Imperium Oleksowe, Imperium Kaliningradzkie i piąty jest Kalińskie. Kto jeszcze żyje? No w sumie żyje tylko 5 państw, więc no. Więc co ja mogę powiedzieć? Więc to jest koniec. Wygrał Sherry, który może, jak jeszcze nie zapomnę, to dostanie nagrodę. Jak będzie serwer Discord. Tak, no tak pokojowo nagroda. Ale no, w takim razie... Oho, w takim razie tutaj to jest koniec. Cześć i pa.